Najważniejszy jest świeży chmiel. Trzeba go zebrać we właściwym momencie. Trzeba się śpieszyć, inaczej traci to, co najcenniejsze. To chmiel decyduje o goryczce i sprawia, że piwo jest prawdziwym piwem. Warka. Miara prawdziwego piwa.
To pani?
Nie, Sherlock. Ja kobieta pracująca.
Żona ciągle przez telefon gada.
Żona wierna od lat ma abonament w plusie dla firm.
18 groszy za minutę do wszystkich przez całą umowę. I Nokia ze ściśle trwałą baterią. Plus dla firm razem lepiej.
Jedzenie nie chce się odczepić? Pozbądź się go żując Orbit. Dla zdrowych i czystych zębów. Orbit. Zawsze po posiłku.
Wielka kumulacja w RMF FM. Do wygrania zaskakująco wielkie pieniądze.
Jest nowa pani.
Tak?
Jest w pani tyle życiowej mądrości.
O miłości, prawdzie i sensie życia. Mistrzowie Małgorzaty ostatnich 5 lat.
Pani jest czarująca.
Agata Buzek, marzycielka z temperamentem, dziś na aktorskim szczycie.
Pani jest nieodgadniona.
Będę cię wspierać, ty tylko graj. O żonach polskich siatkarzy.
Pani ma to coś.
Kalendarz na rok 2010 z felietonami Małgorzaty Domagalik.
Pani.
Bądź panią swego życia.
Nie możesz przejść do Playfresh. A nawet jeśli, to nie dostaniesz 60 zł. Zdziwiony?
Masz ofertę na kartę? Przenieś numer do Playfresh w jeden dzień. Playfresh.
A, zwykła kostka toaletowa. Dobrze się bawicie? <laughs> Świetnie, szefie. A ludzie myślą, że ona nas zabija. <laughs> A co tak świeżo pachnie? Co? Nowy Domestos ActiBlitz?
Nigdy nie czułem czegoś tak świeżego.
Idioci! To nas zabija!
Nowy Domestos ActiBlitz. Jedyna kostka, która zabija bakterie i odświeża. Domestos. Najchętniej kupowana marka wśród środków do czyszczenia toalet.
Jesteś jak gwiazda mi, tak lśnisz na niebie mym. I pulsujący mocno wulkan mój to ty. Jak motyl fruniesz tak przez całe życie mi. Merci, że jesteś tu. Merci, że jesteś tu.
Dziadek lubi z nami oglądać programy o zwierzętach i wynalazkach. I tak ciekawie opowiada, że pękamy ze śmiechu.
Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Pełna oferta. Do 6 miesięcy w prezencie.
Dobrze nam razem.
Teraz Knorr oznacza więcej za mniej. Bo kupując produkty Knorr ze znaczkiem więcej za mniej oszczędzasz nawet do 20%. Knorr. Płacisz mniej, a dostajesz więcej.
Jest takie miejsce, gdzie znani i lubiani zwierzą ci się ze swoich sekretów. Wiadomości są najświeższe, a sklepy zawsze otwarte. Właśnie tu znajdziesz najlepsze oferty Orange. Mobilny internet za złotówkę miesięcznie aż przez 4 miesiące. Tylko w sklepie internetowym orange.pl.
Nowa Rexona Naturals z naturalnymi składnikami to niezawodna ochrona, która pozwala twojej skórze oddychać.
W poszukiwaniu kobiet na krańcu świata towarzyszyła mi lustrzanka Sony Alpha 380. Idealna dla miłośników przygód, takich jak ja.
Teraz do aktualnych modeli lustrzanek Sony Alpha kwartalna prenumerata National Geographic w prezencie. Sony.
Tylko w Mix Plusie nowość. Dotykalski Samsung Corby z trzema kolorami obudowy w komplecie oraz kartą 4 giga. Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Tysiące do wygrania. Promocja Amino Lotto trwa. W zupach błyskawicznych Amino ukryte są saszetki z kwotami. Zbierz 1000 lub jego wielokrotność do 10 tysięcy i wymień na gotówkę. Amino. Miej zawsze przy sobie.
Przymierz się do korzystania z projektów programu Rozwój Polski Wschodniej. Dzięki funduszom europejskim tworzymy trasy rowerowe wzdłuż całego regionu. Finansujemy rozwój uczelni. Szerokopasmowym internetem obejmiemy 5 województw Polski Wschodniej. Do 2015 roku zainwestujemy blisko 3 miliardy euro w te i wiele innych projektów. Program Rozwój Polski Wschodniej.
Z bogatej oferty szafek kuchennych w kategorii korzystny teraz polecamy zestaw szafek Zora 899 zł. Ułatwimy Ci wybór. Leroy Merlin. Dla domu z pomysłem.
Mamy ciekawą ofertę do 30% minut więcej dla klientów przedłużających umowę. Rarka Plusa się nazywa, że to niby taki żart z lalki Prusa. Ja to mam powtarzać i to jest żenujące.
Rarka? No to jest ładne. Taki rarytas, gratka.
To ja się tu przed panią otwieram, a pani po ich stronie.
Nie no, może faktycznie to nie jest do końca takie zręczne.
No to już jak pani sama uważa.
Do 30% więcej minut dla klientów przedłużających umowę. Rarka Plusa.
Fatalnie się czuję. Wszystko mnie boli, mam gorączkę i dreszcze.
To objawy przeziębienia lub grypy. Dam ci polopirynę S.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zaśpiewają na żywo!
Co? Jak? Na żywo?
Wygrywaj pewnością siebie ze 100% ochroną antyperspirantów Nivea.
Każdego dnia myjesz zęby, golisz się, pierzesz. A tuż obok ciebie mieszkają chore dzieci, które marzą o tym, aby żyć normalnie. Możesz im pomóc. Jak? Myjąc zęby, goląc się, piorąc. Wybieraj produkty oznaczone słoneczkiem. Podaruj dzieciom słońce.
Fundacja Polsat przedstawia.
Nazywam się Oliwka. Mam 34 anioły, które bardzo kocham. Kocha, lubi, szanuje. Moim naprawdę największym marzeniem jest to, żeby zacząć samemu chodzić.
Wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531. Wystarczy chcieć.
Najszybsze bolidy świata, najbardziej prestiżowe wyścigi. Po raz ostatni w tym sezonie najlepsi kierowcy zmierzą się na torze Formuły 1. Choć znamy już mistrza świata, pozostali kierowcy wciąż mają o co walczyć. Zobacz, czy po drugim miejscu w Grand Prix Brazylii Robert Kubica zdoła zakończyć sezon w równie efektowny sposób. Formuła 1 Grand Prix Abu Dhabi. W niedzielę o 14:00. Na żywo w Polsacie.
Kibicuj z werwą. Orlen, główny sponsor relacji.
Na sportowe emocje zaprasza dystrybutor marki Gillette Fusion Power Stealth.
Na ekstremalne emocje, ekstremalna ochrona. Na silne wrażenia zaprasza producent antyperspirantu Rexona Men.
Jak jest mecz, to tata z Maćkiem strasznie krzyczą, a dziadek udaje, że ich uspokaja.
Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Pełna oferta. Do 6 miesięcy w prezencie.
Dobrze nam razem.
Poczuj wielkie emocje zimowych Igrzysk Olimpijskich Vancouver 2010. Płać kartą Visa nawet za małe zakupy i wygraj wyjazd do Vancouver oraz wiele innych nagród. Szczegóły promocji na www.visa.pl.
Magiczne nagrody dla każdego. Kucyki My Little Pony, samochodziki Hot Wheels, konsole do gier. Baw się z nami nagrodami w promocji na stacjach Orlen.
Teraz masz dwa razy więcej czasu na kontakty z bliskimi, bo w urodzinowej promocji Ery dostajesz dwa razy więcej darmowych minut do wszystkich i na zawsze. Oraz przyjemnego w dotyku Samsunga Avila już za złotówkę. Takie rzeczy tylko w Erze.
Teraz Knorr oznacza więcej za mniej. Bo kupując produkty Knorr ze znaczkiem więcej za mniej oszczędzasz nawet do 20%. Knorr, płacisz mniej, a dostajesz więcej. Już jest TV14. Nowy magazyn telewizyjny z programem na 2 tygodnie. Niezwykle przejrzysty i łatwy w nawigacji. Jeden tydzień tylko 75 groszy. TV14 to również opisy filmów, seriali i hitów telewizyjnych. Mega premiery kinowe i DVD. Polskie i światowe gwiazdy. Mnóstwo porad. Uroda, zdrowie, kuchnia i podróże. TV14. Nowy magazyn telewizyjny na 2 tygodnie. Super cena, złoty 50.
Один złoty интернет. Dwa złoty z telefonem. I вот так 6 месяцев.
Zadzwoń 801 802 803. Netia. Wolność wyboru.
Looking out the window past the old lace curtains and outside it's raining again. Just tell me what.
Wszyscy wiedzą, kiedy zaczyna się pora obiadowa. Właśnie wtedy Tymbark Wiśnia Jabłko leje się obficie. Tymbark Wiśnia Jabłko się pije do obiadu naturalnie.
Pokonaj łupież i nie rezygnuj z aksamitnie miękkich włosów. Odkryj zaskakującą miękkość, jaką daje szampon Clear. Jego formuła o podwójnym działaniu odżywia skórę głowy i nawilża włosy. Zero łupieżu i do 4 razy bardziej miękkie włosy. Nazywam się Maria Szarapowa. Ja już uzależniłam się od miękkich włosów bez łupieżu. Uzależniłam się od szamponu Clear. Od teraz zero łupieżu na zawsze. Od teraz szampony Clear w nowej, niższej cenie.
A teraz zupełnie nowy, pyszny serowo-grzybowy, gorący kubek Knorr. Knorr gorący kubek. Tego mi trzeba.
Czy użyłaś dzisiaj Domestosa? Nie? W takim razie pozwalasz bakteriom rozbryzgiwać się po twojej łazience. Domestos 24 zabija wszystkie bakterie i wirusy. Używaj codziennie.
Łyk inspiracji weź każdego dnia. Ej. Każdego dnia pomysłów odkryj moc.
Lipton. Łyk inspiracji.
1, 2, 3.
Lo spirito si innalza.
Dusza się raduje, że w Simplusie można wybrać jedną osobę z sieci, żeby rozmawiać i SMS-ować z nią bez limitów.
Senza limiti. Simplus.
Nudlowe uderzenie rosołowe? Wcinaj i leć na kurcze pieczone! Albo surfuj z gorącym rosołem! Makaron wciąga. Knorrnudle.pl.
W poszukiwaniu kobiet na krańcu świata towarzyszyła mi lustrzanka Sony Alpha 380. Idealna dla miłośników przygód, takich jak ja.
Teraz do aktualnych modeli lustrzanek Sony Alpha kwartalna prenumerata National Geographic w prezencie. Sony.
Dzień dobry, czy są M&M's?
No jasne.
A czy mógłbym je poprosić?
Kiedy tylko chcesz, kochanie.
Teraz czy trochę poczekać?
No co ty, proszę cię.
Oj.
Czego, słodziutki?
Aha.
Czekoladowe M&M's lecą w kulki.
Fiat wyprzedza czas. W ofercie wyprzedaży rocznika 2009 rabaty do 20 tysięcy złotych. Nastał czas Fiata.
Przymierz się do korzystania z projektów programu Rozwój Polski Wschodniej. Dzięki funduszom europejskim tworzymy trasy rowerowe wzdłuż całego regionu. Finansujemy rozwój uczelni. Szerokopasmowym internetem obejmiemy 5 województw Polski Wschodniej. Do 2015 roku zainwestujemy blisko 3 miliardy euro w te i wiele innych projektów. Program Rozwój Polski Wschodniej.